Wyniki były nawet takie bym powiedział.
Dobre.
Dobre.
10 kilo to
9, no 9.
Tak.
No ale to już jest wynik dobry.
Pierwsze miejsce Burda Grzegorz.
Brawo.
Później zrobimy zdjęcie, nie?
Nie?
Tomek! A ja tu jadę? Ja tu jadę, a ty tam.
Aha, bo ty tak.
To był wynik.
To masz trzy pierwsze, to masz wypisane.
Tak nawet tylko patrzę, ile było.
Prawie 9 kilo.
8990.
8990 Grzegorz.
Tak. Drugie miejsce pan Obarski Piotr. 8900.
9 deko tylko jedna płotka.
Tak, jedna płotka i... No ale pudło jest, nie? Wybierz.
Weź ten puchar jeszcze jeden.
Trzecie miejsce. 7310. Dybała Łukasz.
No. Lubię to.
Normalnie szok. Dzisiaj rodzina dzisiaj pijana. A wujka nie było, czy był? Z trenerem razem. Gratuluję. Ale dzisiaj nie krzyczą. Miłowski Marcin, bardzo mi przykre. Takie nieprzyjemne miejsce.
A no co zrobić?
Łukasz.
Ale jak chcesz, to możesz tak jak ten Komorowski wejść na stół.
Puchar też. No to przeczytaj, ile miał, bo się nie chciał chwalić.
A ile miał? Dużo miał.
Mało.
7 kilo. 6980 dokładnie.
Chodź, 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 bo ja to muszę zobaczyć tutaj, co to jest.
Piąte miejsce Marczak Mateusz.
O!
Ja ci zaraz dam długopisy.
6840. Szósty pan Filipski.
Okulary? Okulary wędkarskie, takie polaryzacyjne, eleganckie.
Siódmy pan Krzysztofiak.
Lepiej widział na nas.